Cześć, cześć, Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta Jest ze mną palionowy zielony burmistrz, król palionowa, zielony Chory jesteś, co ci jest? Co ci jest? Dla, dlaczego? Co się stało? A Czy dzisiaj, powiedz mi, czy dzisiaj jest dzień historyjki, czy nie? Powiedz mi, czy dzisiaj jest dzień historii palionowego zielonego? Jest historia, historia czy nie? tego statku Dobra, no to czekaj, wszyscy mają szansę zostawić, musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję Dopóki Paweł nie skończy historii, dobra, jedziesz to, że mój syn jest walnięty, to już wiecie. Tak. Nasz syn, oczywiście. No, jaki nasz syn? Kurde. No i właśnie. Nie mów o to. Tak. Chodzi. Dobra. I kupiliśmy mu zabawkę, kurcze, taki statek kosmiczny. Nie. <laughs> no, ale my tego nie no. kupiliśmy. Skąd byśmy mieli tyle ale, pieniędzy? Ale nie, ale. Zasu, nie przerywaj mi pieniędzy. Dobra, dobra, I, mów. Nie był malutki. Malutki był. Tak, i coś stało? Ale stało się niesamowite rzeczy się stały. stało no. się niesamowite rzeczy. No i hmm. jaka jest puenta twojej historyki. Wziął konewkę, ten mały chlach i poddał ten statek. No i kurde. No i wyszło jest. tak, że z odcinka opło, wiecie, że on jest uwięziony na tym statku, więc dzisiaj tam pójdziemy, moi drodzy. Ale najpierw pójdę do Milki i Szczypsona ponieważ pisaliście pod poprzednim odcinkiem, że to oni są kosmitami. No i dzisiaj wam to trzeba udowodnić, że tak nie jest, moi drodzy, bo no jestem Przekonany, że to nie oni Czekajcie, czy oni są tutaj? Halo? Zakochani? Siema świecie, o, co tam u was? Siema, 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 co tam? Indiana tam, tam? Toast! Indiana Toast wrócił! Indiana Jones wrócił, yeah. dokładnie! Yeah. Dzień, dobry, dzień, dobry. dzień dobry, dzień dobry, ale nie, od razu ta stylówka jest o wiele lepsza, tościk, o wiele też, to. O o o bardzo jest widzisz, no, bardzo podoba widzisz, grubłem nawet, nie, bo po no, się, jakoś no. każdy facet grubie, Tak, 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 nie? tak nie, bo się się widać. Też. No i czym tego go karmi, że Milka. No, stary, pasek, pasek tak? nie, tak? Ale nie bij jej, bo dobrze gotuje. Dobra, dobra, ale ona ma zbroję, to ją to nie boli. Słuchajcie, dzisiaj ultra ważna misja. Ej, kurde, przestań, Oła, to przestań, kurcia, no on nie, to ty ja zawsze ty Dobra, zawsze jest chłodnia w Co tym zaczynasz. domu, to ci, widzisz? Tak, dobrze, dojeżdżamy paliona Ci bądź, Paweł, zielony król Słuchajcie, potrafię, dzisiaj, zaobacz, dzisiaj zaobacz. przyszliśmy do was, ponieważ idziemy po syna Jest syn paliona, zamknięty Czemu? u góry w UFO Co? Jest UFO, a I właśnie musimy. Właśnie ja musimy pytać o to UFO, co to tu robi, co to tu no, robi No tyle, no stare no przylecieli, no kysłki no, no, jacyś, no, ja nie powalony Ja, ja chcę ja idę, a tu jakieś ufo chodzi. No prawda. Mów zielono. Ale wszyscy flaki w rękę, wszyscy flaki w rękę. Kupiliśmy czemu synowi mały Statek kosmiczny Ale to nie jest w ogóle ten. Po pierwsze dwie rzeczy się nie zgadzają. A to nie jest ani ten, ani to nie jest nasz syn, więc weź się hopy, zamknij. Tak, podlał się statek kosmiczny i takie UFO powstało. Kosmicz <grymne> no, byli w konecki. zestawie. <noise> wiarygodnie. Oła, Dobra, chodźcie, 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 ponieważ musimy tam iść e, Pójdziemy jak normalnie, pójdzie? bo to flaki są e, Flakiem sobie tam skoczymy, myślę Musimy się tam podbudować, bo zostało zniszczone nasze tak, Musisz w swoją poduszki. rączkę zabrać flaka W drugą rączkę nie miej nic, żebyś nie był obciążony I wtedy możesz dostać się na statyk. Chodźcie tu, ale to Paweł buduj, buduj tutaj Paweł Bo ty masz ten, musi jeden z was budować Bo ja nie mam w ogóle chyba no, no, no nie mam jak mam to zrobić, jak on non stop Dobra, ja nie buduj, zielony król, dawaj, dawaj do góry My tam będziemy wskakiwać po prostu chyba za tobą, o! o wskak ale tak spadniemy, kurde! <grych> nie, to musisz to teraz, teraz Paweł, zbuduj jedną w bok i znowu leć do góry. O, no ale, kurde, no tak. Zabrę, wstań, ale wskoczymy, ale. Ale w ogóle wskoczymy? Tak, dobra, dobra, dobra. Ja nie, nie no, mil, mil, mil Kasz, mil Kasz przez dwa, <grych> nie umie wskoczyć, ale. Jezu świetnie, to Dobra, dawać! Dawaj do góry! Nie, no, no Paweł, co ty robisz? No Paweł, a nie, dobra, dobrze zrobił, dobrze zrobił w sumie. Dobra, dawaj, Milkasz a więc no. Się... Ja! Kurde, no to ścig! Żartownisiu! Sorry. Dawaj! Kobiety mają pierwsze... No, no kurde, to ścig! No czekaj, no, czekaj chciałem ją złapać! W bo... ten sposób zacznie miejsce do lądowania! Dawaj. Mam! Jestem! O, ja dobra, czto, Dobra, dawaj. O! Nie, to jest nie jest. O! Nie! To jest nie co jest, Jezus? Święty, jakie. kurde, jakie emocje, dobra. Dobra, daj mi Ej, tutaj, dobra. żeby nie spać, to jest naprawdę ciężko. Dobra, Ej, Paweł, zbuduj tutaj tam, bo z tamtej strony musi być zbudowane. Co jest grane? Ja się boję, że No, Paweł, dobra, ja tam, ja tam skakuję, nie ma co tam. No nie! Dlaczego to zrobiłeś, Tości? Dobra. Dzień dobry. No nie, to nie, nie Paweł, skończy... nie wiem tego. Ej dobra, są A, znowu te flaki. Ej są smak. te flaki. Dobra, czekaj. No, ale co mi zrobiła teraz? Chodźcie tu, są, chodźcie tu, chodźcie tu, bo was nie no, ma. Dobra. Czekaj, jest milka, jest milka. No Paweł, dawaj Ej, szybko, czekamy na Są. Są, widzę, Chodźmy widzę. Zapatrzą. Znowu jest trzech, znowu jest trójka. Widzicie, drodzy widzowie, to nie jest ani Milka czy ani Tościk. Nie wiem, jak. dobra. Wow, dobra. Nie, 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 nie. Tościk, tościk, chodź tu. Znowu te tościk. Nie, ja nie chcę z nimi. Tościk, serio, chodź, chodź. Nic ci się nie stanie, to są frajerzy, oni nie tak mają takiego. Kurde, czekaj, stop. Może... Czekajcie, jeden ma książkę. No przestań, Paweł. Czekaj, bo mnie biją, <laughs> biją mnie. Mają jakąś książkę, czekaj, czekaj, czekaj. Jest książka jakaś podawana, czekaj, dobra, trzeba przeczytać. Mam dwie już, dobra, czekajcie. Dali dwie fajne Od dziś nie będziemy się z wami komunikować Chcemy zostać anonimowi Może nie robią Można nas przekonacie, że jesteście Ej oni Paweł, oni nie chcą się z nami już komunikować Dlaczego? Stary, taki śledzi ja nie muszę z nimi rozmawiać. Stary, Dobra, czekaj, druga Ej, czekaj, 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 jak nie uzyskamy? Chwila chwila. Przecież tu jest młody, nie? W tym więzieniu, czekaj. Ej, Paweł. Nie ma go tutaj, tutaj gdzie on został u Ej, ciebie. Przypał. On jest. Ła! Gdzie jest mój! Dlaczego... Te flaki! Kurde, nie rozwalają wszystko, nie... się! Cześć, nie odzyskacie już nie napaliona. w napalona. nas? Możecie się z nim pożegnać na dole przy przedszkolu. Ej, o co chodzi? Paweł, weź tu przeczytaj, Jura, kurde. to przeczytaj, kurde. No Daj mi to, daj mi to, daj mi to. Daj mi to. Za, ja zaczytaj, jestem... zaczytaj się w tym I... momencie dobra, czym, nie bijcie, no dlaczego oni mnie biją? Kurde, ale ich się w ogóle nie da atakować, to są jakie skończone flaki Paweł, musimy to jakoś temu zaradzić, weź wyjmij Tigerswarda Ej, ej, oni oni, no dobra, patrz, patrz Palionowy, bo oni twierdzą, że syn Paliona jest przy przedszkolu ale a możemy się ale, z nim pożegnać tam, co się z nim stało. Ale jak się możemy w ogóle z nim pożegnać? Czekaj, bo nie, nie rozumiem w ogóle o co tutaj chodzi. Dobra! Słuchajcie, mnie przybysze z kosmosu, wypowiedzcie się na tym. No dlaczego wy mnie bijecie ciągle? Nie, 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 nie możemy z nimi rozmawiać, dobra. dobra. Jakiś jeden nie. kiprzony Stefan, który ma oczy rozgarnięte na całe ryj. Prawda, prawda, prawda? Nie, dobra, ej, chodźcie, chodźcie do tego przedszkola, bo jestem ciekaw co tam się stało. Chodźcie jak najszybciej do tego przedszkola, bo no te flaki dobra, mnie tak zdenerwały. Dawaj. O no nie mogę zejść. Dawać. Jezus! To, to jest dobra! Nie dają coś mi przy przeszkoli! Ej, jest coś, nie jest nie coś! coś. Ej, jest coś, jest coś, jest coś! Nie patrzcie. Dają mi zejść. Co co jest? Ej, o nie! Nie! Nie, nie, o, nie dają mi! Nie! Co jest grane, co tu się wydarzyło? Paweł! Paweł! Co? Paweł Jak chodź! To to... Paweł... Ja nie chcę znać twojej reakcji chyba na to. Ale co to jest? Paweł Zobacz. Nie, to nic takiego, chodź Syn widzisz, co to jest? No nie wiesz co to jest boże No nie ma go, umarł chyba no co co? Halo? Szukaj go w grobie Ale czekaj nie ma Nie Ej, to jest jakiś Nie, taki... nie to były Ej, nie ma go w grobie Nie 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 czekaj, czekaj czekaj mnie pijesz Przestań bić kobiety Kurde, ale to musi być jakiś fej, czyli to jest coś nie tak Słuchajcie Słuchajcie, jest tylko jedno rozwiązanie żeby się dowiedzieć jak to się stało Albo inaczej, co się stało z synem, paniona, Musimy tam iść na. Poteczce na niewidzialność! Paweł, wyjmij z plecaka poteczkę na niewidzialność. Mam nadzieję, że masz jakąś przygotowaną. Ale. ale, ale z... gdzie, gdzie tu chcesz gdzie tu chcesz iść? Do nich na statek! No musimy, bo oni nas widzą. Mi się wydaje, że Aha. oni coś ukrywają. No bo to jest jakiś fake. no przecież no ciało człowieka by się nie, no, nie rozwaliło tak szybko. Młody by tutaj jeszcze był, przecież no, by musiał zostać zakopany, nie wiem. Dobra, rzucaj, rzucaj pod nogi, dobra. no. Wow, co ty wow. robisz, flaku? Tak jest na 5 <laughs> minut tylko, dobra, jeszcze do góry, sy rzucę. O, ja mam na 8 minut. Dobra, wbijamy tam glutem Musimy tam jeszcze raz gluten glutem wbić. Ej, ale w butach czy bez butów? Eee, ja, bez buty teraz. Znaczy na razie tutaj tak, tutaj sobie zostawcie buty, ale tam musimy ściągnąć, nie, bo wiecie jak będzie no. Myślicie, że nas nie ten? nie będą widzieć? Czekajcie, wiecie, czekajcie, bo kurde ktoś tak to zbudował, że tam się nie da skończyć. Czekajcie. Ja jestem, nie, ja a ten tędy, tędy, ja tędy się na górze. chyba, da? O, da się, dobra, dobra, dobra. Czyli wbijamy, ale Zostańcie nie. Miękować. Tutaj się chyba da się jak wyciąskać. Da wy się, da się bokiem. A, się. widzę, ja widzę, jestem widzę. To ścig jak zwykle spadł. Dobra, to jest kto? Milka trzeba, może buty. tu tak? Nie, ja już jestem na górze, wiesz? Aha, dobra, tu to, to jest Paweł. To są fioletowe buty. Kurde! Dlaczego mnie zaatakowałeś? Nie, to nie ja. Dobra, ktoś ma czerwone buty i chciał mnie zabić. I ja nie mogę tam wskoczyć. Czekaj. Jestem no, Dobrze. Jestem Ściągajcie te buty, no, ściągajcie no, te buty jestem. Ja jestem no, Słuchajcie, dobra, akcja, akcja ja jest taka widzę. No ja też was nie widzę, ale słuchajcie, musimy znaleźć syna Paliona, więc szukajcie Dobra, czyli się rozdzielamy i tak, szukamy Tak, rozdzielamy się i szukamy Ej, oni tu są, w tym Stoją przy stole i coś o, je, jedzą, o. widzicie to? Ty... Ściągnij buty ktoś, o. ej ktoś ma buty, Paweł debilu, pewnie to ty ej, ale, ale czemu oni mają, no właśnie, jak oni w ogóle wyglądają, dobra, ale czekaj Nie wiem czy to jest to pomieszczenie, It's szukajcie Jakie? Gdzie, gdzie jest twój Gdzie? Gdzie? Pani oni jedzą, Pani oni jedzą Pani gdzie Aha, Aha, Widzę, widzę, widzę. Jest, jest, jest tu no, jest tu, jest tu E faktycznie jest, no, faktycznie A ciekawe czy on coś mówi? Czekaj, odebrane Nie daj mi żyć, ja <laughs> no, Dobra, młody się nic nie zmienił Ale czemu on jest, on jest teraz w 10 razy gorszym więzieniu? Kosmi to też Cze, Kurde, kto tam włazi z tym? Jak wy to robicie? Cze... Ktoś mnie atakuje, Paweł Puśćcie mnie też tam, ja kurde, ja ej, dobra, nie, ktoś nie, tam wchodzi, dobra, cio, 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 ktoś tam wchodzi z was, dobra, gitara wejdź ja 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 Weź tam, Tościk, pociutko, oni nas nie widzą teraz, no mamy szansę wow. Ale nie bijcie się, bo was słychać, kurde, oni coś zaraz... Do... No przestańcie Paweł, za... kurde, Paweł, być. Paweł, przestań, bo to jest trzech kosmitów, to jest gruba akcja Tościk jest chyba w środku, Tościk chyba wszedł do niego, wow. czekaj, czekaj, czekaj Patrz, kaczucha jeździ no. Ej, no, ej, le... Lata le, Ej, Co z... jest? Ej, młody Młody, młody, my jesteśmy... Młody, zamknij się! My jesteśmy na potyczce na niewidzialność! Zamknij się, młody! Ja jestem przed więzieniem! Na kartce, na kartce! tu, zamknąć się! A Cicho, cicho, młody! Czekajcie, o kurde, chyba tknąłem, nie wiem, Dzień dobry, panie kosmito! O Jezus Święty! O Jezus Święty, prawie mnie widział! Ja nie mogę! dobre, dobrze, dobrze. tu, no nie bijcie o, się o, debile, ja cicho, sobie, cicho, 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 cicho wszystko jest w porządku, nic nikogo nie ma Nikt tutaj nie przyszedł po mnie no Przestań Przestań Co wy robicie, kurde, was widać o, spadła! O, spadła! Ej, dobra, i czysto, tu się nie ma wyjścia, nie ma wyjścia! Ej, co mamy zrobić teraz? Dobra, cieracie! Ej, kurde, bo nie ma stąd wyjścia. Co my robimy? Ej, my mamy jak w ogóle uwolnić syna w tym momencie? Czekajcie! Milkasz, widać cię! Milkaż! ja mam jeszcze 4 minuty, dobra, milkaż, było widać. Ej, dobra, kurde, młody, młody, jestem tu. Iść tu tą wnękę, no, we wnękę, we wnękę. Ja nie mam co zrobić, to bo tam jest, przy mnie stoi co kosmita tu do tej dobra. wnęki. Dobra, idę idę, idę. Właśnie, no, Stań tam, ale tak, kiedy, kiedy nie będzie tego kosmity, tam. Stań do tej wnęki. Odciągnij dobra, go. dobra, dobra, no, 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 czekaj, czekaj ja tutaj jakoś kosmita, czekaj, czekaj, czekaj. Ten kosmita tu też łazi. No właśnie ten kosmita tutaj jest, kurde, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze raz to jakoś musimy. Czekaj, jak przyciągnąć tego kosmita? Poczekaj, poczekaj. Może jakaś będzie lewitować? Czekaj, kaczka może będzie jeździć, on tu przyjdzie? Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, ale dobra, nie, synek, nie mógł patrz, lata, tu się mógł rozwali klocek, musisz tam wejść szybko, wejść tam Właś tam, właś tam, właś tam, waż tam, waż tam, waż tam Dobra Dobra, i oni już nie wiedzą, gdzie ty jesteś teraz Dobra, dobra, słuchaj, ci uwolnij młodego, zrzuć go na dół jakoś, dobra, jakoś to przeżyje Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie Czeka, ja, ja, ja schodzę złapię go, złapię go, złapię go. Ja schodzę na dół Czekaj, idę, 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 idę Idę, idę no, ja dobra Ja go złapię, go złapię Dawaj młode, skacz, to jest twoja jedyna szansa na ewakuację w jakikolwiek sposób ale czekajcie, w jakiej części jesteście? Ja wodę tutaj robię. Ja, ja już jestem na dole, ja już jestem na Ja czekam, czekam. Dawaj młody, dawaj. Akcja ewakuacja. Dobra, leci. O nie, ja też zginąłem. Młody! Siema, jesteś! Kurde, udało się. Ej, Paweł, Paweł, gdzie ty jesteś? Paweł! O nie! Ej, kosmita tu jest! No uciekaj młody, uciekaj stąd! Młody, uciekaj! Uciekaj, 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 uciekaj. Musimy jakoś... I ktoś fajny, bo ma też poteczkę, ale nie widziałeś, kurde jest, Ja nie mam, zmarł. ja nie mam, ej, ja nie mam potki <noise> Ale my biegamy ja już mam, w stroju ja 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 <noise> Ej, dobra, młody, słuchaj, idziemy się skryć na synowicę, dawaj do synowic Musimy cię ja, gdzieś tam ukryć Zmarłeś tutaj, synek, zobacz Zmarłeś, patrz, chodź sobie, zobacz, gdzie jest twój grób Zobacz <noise> Zauważ, oni chcieli nas wkręcić, Ta chyba że to udział. A Kapu kosmic nas gonią, kurde, nie ma. Nie, ma, nie, ma, nie, ma, nie ma kosmitów, nie ma, czekajcie. Widzisz nie kosmów? Tak o nie jest kosmita, dobra, młody, uciekaj, o, kurde, uciekaj to, od nich. Dawaj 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 dawaj, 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 dawaj do synowiczy, przepraszam. Szybko do synowic, szybko do synowic. Ja nie wiem czy to był dobry pomysł, żeby za ciebie wychodzić jak mnie cały czas zabijasz. Dawaj Dawaj, młody, zrobimy ci tu jakąś skrytkę w tych synowicach, czekaj, co to w ogóle jest Tawilla młody, co tutaj. Kurde jak ty tutaj. Daj tutaj się Dawać, dawaj Dawaj, mm -hmm. dawaj, dawaj, ale, ale jeszcze dziewczyna tutaj jest, kurde młody, jak ty to nie umiesz się zachować? No, no wiemy, panie. Weźcie sobie mleko tutaj, bo widzę, że wy. Tak. No chodź, Mamie chodź, wyglądacie. chodź! Mamie wyglądacie wszyscy! Ale gdzie jesteście, gdzie wy jesteście wszyscy? Bo ja jestem tutaj sam w tej willi, w której nie Ja jest, jestem, nie no, ja jestem też w willi. My jesteśmy w tej zielonej. No, to jest kusmita, jak... aha, w tej! Dobra, widzę, widzę, widzę! Dobra, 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 idę do was, idę do was. Kurde, tam kusmita przyszedł, musimy się schować bardziej, dobra, dawajcie. No. Czekajcie, czekaj, jestem u was. Dobra, dajcie mi też mleko, dajcie mleko, dajcie mleko. Gdzie jesteś? Nie e, atakujcie masz, się, kurde, bo... E, <laughs> Nie atakujcie się, frajerzy. Dobra, młody słuchaj. Dobra, Musimy cię... Gdzie... Tyna, to, jest dobrze, ja to jest no to jest dobra informacja, ale słuchaj Mody, budujemy ci... Nie, w tym chcesz się ukryć? No, no tutaj jest, myślę, No wystarczająco dużo miejsca Słuchaj, a... kosmicie tu zaraz będą, musisz to... się ukryć w jakimś miejscu, kurde, milkasz przez dwa, byś znalazła no, no, dla swojego to, syna to, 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 to. jakieś ja co ją ja zrobić. Dla swojego syna musisz coś tutaj ja wynaleźć. Ja mam wynaleźć. Tak, bo tutaj, młody nie możesz się skitrać. Czekaj, muszę ją znaleźć. Dobra, mam, moment, no, mam. Wiem, już wiem, już wiem. Chodź, chodźcie do zamku. Dobra, idę, idę. Chodźcie Gdzie? do zamku, do, wiem, zamku? Wiem. do zamku. do tak. zamku. Dobra, do Tam dobra, jest dobra. skrytka, tam jest skrytka. Dobra. Chodźcie. Do zamku. Młody nie, nie atakujemy Kosmitu, idziemy do zamku grzecznie. Słuchaj się, A, no, nie, nie, nie. Słuchaj się mamy, słuchaj się, mamy. A jakie mamy? No mamy. Dobra, no. Weźcie się po Potwierdzone. Dawać wszyscy do zamku. Dobra, Jak najszybciej. jest potwierdzone, ja też ja e... idę do lekarza No to, to idziemy to, do lekarza, ale nie wiem czy ktoś się chce powiedzieć <laughs> na pewno. <śmiech> ja, ja, <śmiech> ja jestem pewien, że, że nie Oj, nie wiem to wiesz co, a <śmienicza> ja ty co ty przy tym? pamiętam, Nie nie pamiętam, to nie Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj, jesteśmy tutaj Jesteśmy, Aha. jesteśmy z przy Feniksie Chodźcie, chodźcie gdzie jest? No przy Feniksie, nie, przy Feniksie. Nie, chodźcie do mnie, do mnie, do mnie. Gdzie, ale to gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, mama? Do fontanny! A, fontanna, dobra, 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 widzę cię, widzę cię. No, no. Okej, okay, Nie rób tego. Paweł no przestań! No przestań, kurde, Paweł! No uderzyłeś mnie, Debilu, szwagier, zachowajmy. Dobra, chodźcie, chodźcie! Gdzie? No, nie nie, nie, nie gadaj że to za, z, zapadło się. No! Kurde, przestańcie się atakować! Jesteśmy rodziną wszyscy! Ja, ja. No nie No, paweł, się zapaść. no paweł, no to jest mała twojego syna, no weź się zachowuj Paweł, no co ty jest. No dobra, paweł. dobra, dobra. Jest, ej, jest tutaj coś. O ja, dobra. Młody wbijasz tutaj. no ja. A mamy. Młody. Młody. Młody, słuchaj, ja to zostajesz tutaj. Zostajecie tutaj, znaczy, młody zostajesz tutaj, a my stąd idziemy. Słuchaj, młody, nie Ale możesz równać. Słuchaj się, słuchaj się, wujka, a weź mu tata, też coś powiedz. Nie idziesz na synowicę, bo tu jest nie. bezpieczniej Na synowicach są kosmici Na synowicach są kosmici Ale nie musisz tam iść, zostajesz Proszę, tam mnie, Zrób to dla mnie, zrób to dla mnie tam, papierosa, papierosa. papierosa nie, dostaniesz Dostaniesz, dawaj tam, dobra Słuchajcie, od dzisiaj go pilnujemy Nie denerwuj się, mama rakapus nie dostanie od jednego Dobra Dziękuję Aha. wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie Subskrybujcie wszystkie nasze kanały Młody Cio, żegnam się, dziękuję, do zobaczenia, elo